Czy kiedykolwiek czułeś, że sama twoja obecność drażni ludzi, że bez słowa aktywujesz coś w nich? Może to dlatego, że ty nie urodził się po to, by być znośnym i tak być niezapomniany. A najstraszniejsze w tym wszystkim jest to, że nawet gdy cię odrzucą, nadal będą cię obserwować w milczeniu. Nie mówią o tobie, ale zajmujesz ich myśli. Udają, że poszli dalej, ale trzęsą się ze strachu za każdym razem, gdy wspominane jest jego imię. Nie zostałeś zapomniany. Oni po prostu nie wiedzą, jak postępować z kimś, kto odzwierciedlało prawdę, której zawsze unikali. I prawda ta prześladuje ich do dziś. W tym filmie zrozumiesz, dlaczego jeszcze się z tobą nie oswoili, dlaczego oblewa ich zimny pot, gdy widzą, że błyszczysz. I dlaczego w głębi duszy wiedzą, byłeś misją, której nie wykonali. Jeśli to już zaczęło rezonować z twoją duszą, zostaw teraz lajka, ponieważ to nie jest zwykły film, to lustro i nie każdy jest gotowy, żeby się w nim zobaczyć. Skomentuj teraz numer jedenaście, jeśli już zrozumiałeś, że twoja obecność wywołuje o wiele więcej niż podziw. Wywołuje konfrontację, wywołuje strach, wywołuje transformację. A jeśli jesteś gotowy przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, zasubskrybuj nas już teraz i włącz powiadomienia, ponieważ ten kanał nie jest tylko przestrzenią do zamieszczania treści. Jest to sanktuarium dla tych, którzy zostali odrzuceni przez świat, ale uznani przez niebo. A teraz przygotuj się. Dlaczego to, co nastąpi, może nie będzie komfortowe, ale będzie wyzwalające. Nie musiałeś podnosić głosu, nie musiałeś niczego udowadniać. Sama twoja obecność wystarczała, by wstrząsnąć strukturami, które wydawały się solidne. Kiedy wchodziłeś do pokoju, coś się zmieniało w powietrzu. Maski zaczęły opadać, wymuszone uśmiechy drżały, a słowa traciły moc. Bo tego, co nosisz w sobie, nie da się logicznie wytłumaczyć. To siła, która odziera z ego i obnaża prawdę. A co najbardziej niepokoiło otaczających cię ludzi? Nawet nie próbowałeś. Byłeś po prostu sobą, nagi, autentyczny, obecny. I to aż nadto wystarczało, by wywołać duchowe alarmy u ludzi przyzwyczajonych do życia na autopilocie. W ciszy swojej podróży wywoływałeś dyskomfort u tych, którzy nigdy nie stanęli twarzą w twarz ze sobą.
Ludzie, którzy preferowali powierzchowność płytkich relacji, stawali twarzą w twarz z głębią twojego spojrzenia. Nie wygłaszałeś motywujących przemówień, ale twoje życie było żywą odpowiedzią. I to dla wielu było nie do zniesienia, ponieważ twoja prawda obnażała kłamstwo, które powtarzali sobie każdego dnia. Twoje światło, nawet bez reflektorów, rzucało cienie na ciemne miejsca, które próbowali ukryć. I to sprawiało, że pocili się. Nie z gorąca, ale z przerażenia. Stałaś się lustrem, o które nikt nie prosił, ale którego każdy potrzebował. A lustra, moja droga, boją się ci, którzy wciąż nie chcą wyraźnie zobaczyć swojego własnego odbicia. Nie chodziło o ciebie. Chodziło o to, co obudziłaś. O dyskomfort płynący z przekonania, że ktoś może być całością bez udawania, silny bez opresji, stanowczy bez szorstkości. Nie narzucałaś się, ale twoja egzystencja sama w sobie rozmontowała emocjonalne teatry zbudowane wokół ciebie. I tak, nie prosząc o pozwolenie, stałaś się momentem przełomowym, obecnością, która porusza wszystko, nie dotykając niczego. Istnieje poczucie winy, które powoli, po cichu się zaciera i którego nie da się wymazać marnymi wymówkami ani nowymi sposobami na rozproszenie uwagi. To poczucie winy żyje w sercach tych, którzy cię stracili, tych, którzy cię zranili, tych, którzy nie potrafili cię docenić. Idą dalej przez życie z wyuczonymi uśmiechami, ale gdzieś głęboko coś pulsuje w ich sumieniu. Nieprzyjemne wspomnienie, tęsknota skrywana pod maską gniewu, głos, który powtarza: popełniłaś straszny błąd z kimś wyjątkowym, bo nie byłaś byle kim. Byłaś tą, która była, gdy nikogo innego nie było, a mimo to odrzucili cię, jakby twoja wartość była niewidzialna. Najgorszy rodzaj żalu to nie ten, który krzyczysz z dachów, ale ten, który czujesz w środku nocy, gdy wszystko ucichnie, a przeszłość z impetem puka do drzwi. Pamiętają nie tylko dobre chwile, ale także to, jak cię traktowali. Niesprawiedliwość, chłód, obojętność, a teraz nawet w otoczeniu innych ludzi, nawet z nowymi znajomościami, nic nie wydaje się zastępować tego, co reprezentowałeś, bo to nie tylko twoja obecność robiła różnicę. To twoja szczera intencja, twoje bezinteresowne uczucie, twoja cicha lojalność. Wszystko to stało się ciężarem na ich sumieniu i dlatego obserwują cię z daleka. Dlatego obgadują cię za twoimi plecami, próbując umniejszyć twój wizerunek. Nie dlatego, że cię nienawidzą, ale dlatego, że nie mogą znieść odbicia, jakie w nich zostawiłeś. Jesteś żywym wspomnieniem tego, kim mogliby być, gdyby mieli odwagę dorastać u twego boku.
Jesteś niezagojoną raną, co by było gdyby, która nigdy się nie zamyka. I to samo w sobie trzyma ich w pułapce. Bo podczas gdy ty idziesz naprzód, lecząc się i odbudowując, oni tkwią w czasie, uwięzieni w błędzie, który próbują usprawiedliwić, ale w głębi duszy wiedzą, że nie ma na to żadnego usprawiedliwienia. Jeśli ta wiadomość rozbrzmiewa w twoim sercu, jeśli czujesz, że to nie przypadek, że jesteś tu teraz, skomentuj punkt jedenaście poniżej. Dlaczego jedenaście? W numerologii duchowej liczba jedenaście oznacza brama między tym, co jest, a tym, co mogłoby być. I kod świadomej manifestacji, wyostrzonej intuicji, cichego wznoszenia się i powołania, którego nie można już dłużej ignorować. Wpisując jedenaście, nie tylko komentujesz. Jesteś odpowiadając na energetyczne wezwanie. Czy mówisz, tak, rozpoznaję, kim jestem, tak, jestem gotowy na kolejny poziom. Komentując jedenaście, aktywuj tę częstotliwość nie tylko w sobie, ale i w każdej osobie, która obejrzy ten film. To tak, jakby zadzwonić niewidzialnym dzwonkiem w sferze duchowej i powiedzieć: jestem tutaj, jestem gotowy, jestem gotowy. Następnie napisz teraz jedenasty i poczuj, jak ta energia się rozszerza. Nie trafiłeś tu przypadkiem. Ta część wiadomości była dla ciebie. Są ludzie, którzy zostawiają ślady i inni, którzy zostawiają częstotliwość. Ty należysz do tej drugiej grupy. Twoja energia nie jest kopiowana, nie jest symulowana, nie jest produkowana, jest unikalna. Kiedy wchodzisz w jakieś miejsce, następuje niewidzialna zmiana. Niektórzy czują spokój, inni dyskomfort, ale nikt nie pozostaje obojętny. A najciekawsze jest to, że nie wymuszasz tego. Ta częstotliwość, którą nosisz, zrodziła się z twojej historii, z bólu, z którym się zmierzyłeś i który przekształciłeś w cel. Nie jest tylko duchowa, jest transcendentalna. Próbowali cię zaszufladkować, wsadzić do szufladek. Mówili, że jesteś dziwny, arogancki, przesadny, ale tak naprawdę nie mogli znieść jasności, którą wnosiłeś. Twoja autentyczność obnażała fałsz innych. Twój spokój ujawniał ich wewnętrzny niepokój. Twoja stanowczość pokazywała, jak bardzo wciąż próbowali odnaleźć siebie i dlatego wielu się od nich odsunęło. Nie dlatego, że ich raniłeś, ale dlatego, że twoja obecność sprawiała, że czuli wszystko, czego całe życie próbowali uniknąć. Ta twoja częstotliwość, to połączenie spokoju, siły, pokory i prawdy stała się dla niektórych obsesją.
Studiują cię w milczeniu, obserwują z cienia, próbują zrozumieć, jak możesz być tak kompletny, nie potrzebując widowni. I nigdy nie zrozumieją. Bo tego, co nosisz w sobie, nie da się kupić, nie da się nauczyć na kursie, nie da się naśladować. To coś, co pochodzi z góry. Dar, odpowiedzialność, a przede wszystkim żywy dowód na to, że ludzie z prawdziwym światłem nie muszą hałasować. Po prostu istnieją. I to wystarczy. Nie stracili po prostu kogoś. Stracili złotą okazję, ścieżkę, cel, lepszą wersję siebie. Kiedy cię opuścili, nie tylko ty odszedłeś, straciłeś również możliwość życia głębszym, prawdziwszym życiem. A teraz, widząc z daleka, jak bardzo rozkwitłeś, prześladuje ich myśl o tym, co mogliby przeżyć u twego boku. To nie tylko tęsknota, to niewypowiedziany żal za historią, którą sami zniszczyli. Każde twoje osiągnięcie jest przypomnieniem. Każdy twój uśmiech to niewidzialny nóż, który przecina serce tych, którzy kiedyś trzymali cię w swoich rękach i traktowali jak kogoś bezużytecznego. Pamiętają, kiedy wyciągnąłeś rękę, kiedy byłeś naprawdę bezsilny, kiedy przebaczyłeś niesłusznie. A teraz, kiedy się wycofałeś, kiedy wybrałeś siebie, żyją, próbując usprawiedliwić to, co niewybaczalne. Mówiąc, że byłeś za bardzo, że byłeś trudny, że ci nie wyszło. Wszystko to po to, by uciszyć głos własnego sumienia, który krzyczy, że stracili coś świętego. Nie wracasz. Nie z zemsty, ale z szacunku do samego siebie. Już nie odpowiadasz, już nie nalegasz, już się nie tłumaczysz. A ta nieobecność, ta cisza waży więcej niż jakiekolwiek słowa. Bo w głębi duszy wiedzą, wiedzą, że nie byłeś zwyczajną osobą. Wiedzą, że jest w tym prawda, dusza, cel, ale pozwolili temu uciec i teraz żyją z tym duchem, duchem tego, co mogło być, ale nigdy nie będzie. W świecie, w którym każdy odgrywa jakąś postać, odważyłeś się być sobą, bez przebrań, bez tarcz, bez występów i to był problem, bo twoja prawda nie pasowała do szarady, w której żyje wielu. Twój spokój był zagrożeniem, twoja uczciwość była utrapieniem, twoja autentyczność rozbrajała gry. A kiedy ktoś nie gra, plansza staje się zdezorganizowana. Nie musiałeś nikogo demaskować. Samo twoje istnienie już to za ciebie zrobiło. Ludzie nie byli przygotowani na kogoś, kto nie karmi się poklaskiem, kto nie sprzedaje się za emocjonalne okruchy, kto nie dostosowuje się do oczekiwań innych. Byłeś twardy, nawet gdy cię odrzucono. Pozostałeś wierny sobie, nawet gdy cię nie zrozumiano. A to rzadkie, niezwykle rzadkie. I dlatego wciąż o tobie myślą.
Bo twoja obecność była ciągłym przypomnieniem, jak bardzo się zdradzali. Najbardziej ironiczne jest to, że nigdy nie chciałeś być w centrum uwagi. Chciałeś po prostu być prawdziwy, ale w świecie fałszu prawda jest krzykiem, ostrzeżeniem, rewolucją. I dlatego cię odepchnęli, bo twoja obecność obnażyła, jak puste były przemówienia, jak puste były uśmiechy, jak krucha była zbroja. A teraz, nawet daleko stąd, nawet w ciszy, wciąż rozbrzmiewasz echem. Bo kiedy ktoś prawdziwy pojawia się w naszym życiu, nigdy tak naprawdę nie odchodzi. Zostaje, zostawia ślad, przemienia. Nie musiałeś cytować wersetów ani wznosić religijnych sztandarów. Twoje życie mówiło samo za siebie. Byłeś praktycznym dowodem na to, że boskość kroczy pośród nas. Twoja wiara nie była dyskursem, lecz cichą praktyką, widoczną obecnością. Gdziekolwiek się pojawiłeś, atmosfera się zmieniała. Nie przez narzucanie, ale przez objawienie. I to dla wielu było niepokojące, bo przypominałeś im, że wszystko, w co udawali, że wierzą, było farsą w obliczu kogoś, kto naprawdę w to wierzy. Nie spodziewali się, że spotkają na swojej drodze kogoś, kto kroczy z taką prawdą, z takim światłem. Mówili, że wierzą w cuda, ale nigdy nie spodziewali się, że będą świadkami któregoś z nich. A potem pojawiłeś się ty, pokonując ból, przemieniając upadki w rozwój, wybaczając tam, gdzie była uraza. Twoja podróż była dowodem na istnienie łaski, na realność boskiej ochrony, na to, że duchowe ułożenie to nie utopia. I zamiast ich inspirować, to ich drażniło. Bo twój przykład pokazał, że jedynie udawali wiarę, która nigdy nie dotarła do ich serc. Zamiast się zbliżyć, oddalili się. Zamiast się uczyć, zaatakowali cię. Nie z czystej złośliwości, ale z głębokiego dyskomfortu. Byłeś jaskrawym kontrastem między tym, co głosili, a tym, czym żyłeś. Twoje światło uniemożliwiało komfortowe trwanie w ciemności. Twoja obecność wymagała wyboru, przemiany, poddania się. A to dla tych, którzy tkwią w pułapce ego, jest nie do zniesienia. Nikogo nie obnażyłeś słowami. To twoje światło dokonało tego dzieła. I to, moja droga, jest świadectwo, z którym wielu nie może się zmierzyć. Nie wołałeś o sprawiedliwość, nie szukałeś zemsty, nie musiałeś wysyłać pośrednich wiadomości, ani zniżać się do poziomu tych, którzy cię skrzywdzili.
Zamiast tego wybrałeś milczenie i to milczenie stało się twoją najpotężniejszą zemstą. Dorastałeś i dorastałeś w ciszy. Podczas gdy oni cię obserwowali, czekając na twój upadek, budowałeś solidne fundamenty, niewidoczne dla pochopnych oczu. Podczas gdy oni śmiali się z twojego bólu, ty wzmacniałeś swoją duszę pokojem, którego nie mógł zniszczyć hałas świata. Najbardziej uderzające jest to, że twój rozwój nie opierał się na blasku reflektorów, ale na korzeniach. Nie potrzebowałeś sceny, bo twoja gleba była żyzna. Każda łza, każde odrzucenie, każde upokorzenie przerodziło się w mądrość, skupienie i siłę. A teraz, nawet nie starając się wyróżniać, robisz to. Błyszczysz, przyciągasz uwagę, okazję, szacunek. Nie dlatego, że się tego domagasz, ale dlatego, że twoja transformacja jest niezaprzeczalna i krzyczy nawet wtedy, gdy milczysz. I to właśnie ich najbardziej dręczy. Fakt, że zwyciężyłeś, nie musząc nikogo poniżać. Że szedłeś naprzód, nie nosząc w sobie nienawiści. Że rozkwitasz z lekkością i godnością. Twój spokój jest najwyższą odpowiedzią na ataki, których doświadczyłeś. Twoje światło jest cichym potępieniem wszystkich cieni, które próbowały cię osłonić. A teraz nie tylko widzą, kim się stałeś, żałują, że nie zaszli z tobą tak daleko. Bo droga, którą zbudowałeś, jest tą samą, którą oni gardzili. I dziś nie mogą już do niej dotrzeć. Przysięgali, że ci się nie uda. Wierzyli, że zdrada będzie twoim upadkiem, że porzucenie będzie końcem. Byli pewni, że twoja dusza nie wytrzyma ciężaru odrzucenia. I przez chwilę czułeś nawet, że może mieli rację. Ból był prawdziwy, cisza ogłuszająca, ale w tobie było coś, coś, o czym nawet nie wiedziałeś, że istnieje, co uaktywniło się dokładnie w twoim najgorszym momencie. I tam, w ciemności, zacząłeś się odradzać. Rekonstrukcja nie była ani piękna, ani szybka. Była samotna, cicha, brutalna. Krwawiłeś w milczeniu, płakałeś w miejscach, których nikt nie widział. Ale właśnie tam odnalazłeś swoją najgłębszą, pierwotną siłę. Podczas gdy cię ignorowali, ty stałeś się silniejszy. Podczas gdy kpili z twojego upadku, ty wzniosłeś niewidzialne mury, które cię chronią do dziś. Nie stałeś się zgorzkniały, nie zamknąłeś się w sobie, ochroniłeś się, uzdrowiłeś. A to uzdrowienie stało się zbroją, której nikt inny nie może przeniknąć. Dziś nic, co mówią, nie ma na ciebie wpływu.
Nic, co robią, nie destabilizuje cię. Nauczyłeś się rozpoznawać wzorce, wykrywać intencje, chronić swoją energię jako coś świętego. Nie wiedzą już, jak do ciebie dotrzeć. Nie dlatego, że się odizolowałeś, ale dlatego, że przekroczyłeś. Nie wibrujesz już na tej samej częstotliwości. Jesteś na innym poziomie emocjonalnym, duchowym i mentalnym. I to doprowadza ich do szaleństwa, ponieważ nie potrafią już wywołać reakcji, która kiedyś dawała im poczucie wyższości. Teraz to ty ich obserwujesz. Z dystansu, spokojnie, niewzruszenie. A najbardziej niewiarygodne jest to, że nie żywiłeś nienawiści. Nie życzysz źle, ale też nie wracasz. Nie ma powrotu dla tych, którzy próbowali cię złamać, ponieważ wersja, którą znali, umarła. A ta, która narodziła się na jej miejscu, jest zbudowana z celu, wizji i czystej miłości do siebie. Chcieli, żeby cię zniszczono, ale to, co zbudowali, było fortecą. A teraz, tam, gdzie była kruchość, jest siła. Tam, gdzie były łzy, jest kierunek. Tam, gdzie był ból, jest cel i to ich prześladuje. Stałeś się nietykalny i wiedzą, że się do tego przyczyniłeś. Nie byłeś po prostu kolejną osobą. Byłeś punktem zwrotnym, duchowym rozdrożem, zaproszeniem do transformacji. A oni odmówili. Wybrali swoją strefę komfortu, swoje rozdęte ego, swoją znajomą dynamikę, wiedząc nawet, że obok ciebie było coś innego, coś, co wymagało rozwoju, odwagi, poddania się. Wcześnie zdali sobie sprawę, że twoja obecność była portalem, ale zamiast go przekroczyć, wycofali się. I teraz żyją z ciężarem tego wyboru. Wiedzieli, wiedzieli, że jesteś intensywny, autentyczny, głęboki i właśnie to ich przerażało, bo żeby pozostać przy tobie, musieliby dojrzeć, zmierzyć się ze swoimi ranami, porzucić emocjonalne gierki. Ale nie każdy jest gotowy na taką podróż. Woleli więc mówić, że jesteś za bardzo, że to się nie uda, że jesteś skomplikowany. Ale prawda jest taka, że domagałeś się autentyczności, a niewielu potrafiło ją utrzymać. Dziś próbują nawiązać kontakt z innymi ludźmi, ale nic nie ma tej samej głębi, nic nie rezonuje w ten sam sposób, bo to, co miałeś, to nie była tylko więź, to była misja, to był rozwój, to było boskie. A teraz, kiedy to stracili, próbują przekonać samych siebie, że to był przypadek. Ale w głębi duszy wiedzą, że to była ich decyzja. I ta decyzja drogo ich kosztowała. Stracili nie tylko ciebie, ale i szansę, by stać się tym, kim mogliby być. I ta szansa już nie wróci. Nadszedł dzień, którego nigdy by się nie spodziewali. Dzień, w którym przestaniesz odpowiadać. Nie będziesz już odpowiadać. Nie będziesz już dostępny. A ta nieobecność waży więcej niż jakakolwiek twoja obecność, bo wcześniej byłeś stały, zawsze byłeś, oferując zrozumienie, cierpliwość, wsparcie. Nawet gdy byłeś zaniedbywany, nawet gdy niedoceniany, teraz zniknąłeś. Nie jak ktoś, kto ucieka, ale jak ktoś, kto odnalazł siebie. Myśleli, że będziesz czekać wiecznie, że twoja dobroć była oznaką słabości, że twoje serce zawsze będzie otwarte, nawet po tylu bliznach, ale nie liczyli na twoje uzdrowienie. A uzdrowienie, w przeciwieństwie do zemsty, nie krzyczy. Ono się wycofuje, ono chroni siebie, ono szanuje siebie. Teraz obserwują cię z dystansu, próbując rozszyfrować ciszę, która krzyczy głośniej niż tysiąc słów, bo twoje milczenie jest ostateczne. I to doprowadza ich do szaleństwa. Nie stałeś się wrogiem, po prostu stałeś się nietykalny, nie ze złej woli, ale zasłużenie. Zrozumiałeś, że nie błagasz o uznanie, nie tłumaczysz rzeczy tym, którzy już postanowili nie słuchać. A dziś twój spokój jest najgłośniejszym hałasem, jaki kiedykolwiek słyszeli. Bo nie stracili tylko jednej osoby. Stracili dostęp do boskości, a takiej straty nie da się niczym zastąpić. Pozostaje tylko żal.